Cześć, tu Maciek ze Szkoły Security. Witam Was w kolejnym Security Monday i dzisiaj chciałem Wam podzielić się trzema wideo odnośnie początku. Często dostaję takie pytanie, jaki system wybrać na początek, jaki system jest dobry do testowania bezpieczeństwa i, i który z nich wybrać. Na rynku mamy trzy takie systemy, dwa są bardziej popularne, jeden może trochę mniej, z racji tego, że wykorzystuję inną platformę. I na ten temat nagrałem osobne wideo, w którym omawiam każdy z tych systemów. Jest takie wprowadzenie i mam nadzieję, że dla osób, które zaczynają, będzie to pomocne. Często też pada pytanie, czy wybrać V M-kę, czy instalować typowo już na sprzęcie, na laptopie, na komputerze. Ja jestem zdania, że lepiej robić to na V M-ce i no, tylko dlatego, że można sobie po prostu w łatwy sposób przywrócić ten system, jeżeli coś się złego stanie. Gdy nam się coś popsuje na komputerze, typowo już na naszym laptopie, no to wtedy jest trochę gorzej, musimy więcej kombinować. Ale to też oczywiście jest możliwe do naprawienia. I też od niedawna istnieje taka możliwość zainstalowania sobie Kali Linuxa z Microsoft Store, więc jeżeli ktoś działa na Windowsie, może sobie pobrać taką aplikację z Microsoft Store i um, przy pomocy W S L dwa, Windows Subsystem for Linux dwa, zainstalować i uruchomić Kali Linuxa. No i tutaj w drugim wideo opisuję cały proces, jak sobie zainstalować Kali Linuxa na Windowsie za pomocą W S L dwa. Ten proces nie jest zbyt długi i można to zrobić w ciągu ośmiu minut, jak też pokazuję na wideo. Trzecią rzeczą, o której chcę Wam powiedzieć, to mój mini poradnik OWASP ZAPa. To jest poradnik, który jest na YouTubie, jest odpowiednia playlista, też link znajdziecie poniżej. I tam pokazuję, jak sobie zainstalować OWASP ZAPa, jakie są podstawowe funkcje, jak się po nim poruszać i przy okazji też trochę tam hakujemy. Więc jeżeli ktoś chciałby zagłębić się w to narzędzie i przy okazji trochę potestować, no to, to zapraszam. To jest dość krótki poradnik, jest tam parę, parę wideo, więc myślę, że można szybko sobie przejść przez ten materiał, zainstalować i działać na tym właśnie narzędziu. Jest to fajna alternatywa dla Burpa, przede wszystkim dlatego, że jest darmowa. Ostatnią rzeczą, o której chcę Wam powiedzieć, to to, że będziecie mogli mnie zobaczyć w rozmowie kontrolowanej na zaufanej trzeciej stronie, więc serdecznie polecam e, wszystkie te rozmowy. Ja praktycznie chyba wszystkie obejrzałem. E, Adam z Adamem bardzo fajnie prowadzą to i, i zapraszają fajnych gości i między innymi też znalazłem się ja, i z czego się bardzo, bardzo cieszę. Więc jeżeli ktoś chciałby posłuchać wywiadu ze mną, to w niedzielę Jest taka możliwość. I to by było na tyle. Przypominam Wam też o akcji Kawa z Pentesterem. W zeszłym tygodniu miałem bardzo fajne y, rozmowy z Marcinem. Bardzo fajnie się rozmawiało i ustaliliśmy jakąś ścieżkę, którą musi podążać. Przy okazji spędziliśmy bardzo miły czas. Pamiętajcie też o możliwości konsultacji, więc jeżeli ktoś chciałby pogadać, to y, możemy się umówić na taką rozmowę. Napiszcie mi maila i ustalimy jakieś dogodne terminy do tego, żebyśmy sobie pogadali o tym, co chcecie robić w bezpieczeństwie. Też takie dwie świetne rozmowy odbyłem. Myślę, że też te osoby będą wiedziały, co mają zrobić i, i, i będą działały w tym, żeby być w tej branży I T Security. Ok, więc jeszcze raz wszystkiego dobrego, trzymajcie się, miłego poniedziałku. Cześć!